Siemanko, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Przed Wami gift box z FIFA 365 2018. W środku w okienku limitka Toniego Kroosa. Jest to drugi produkt spod choinki. Miałem dwa takie gift boxy, więc stwierdziłem, jednego można sobie otworzyć. To był jedyny zawodnik Toni Kroos, gdzie dwa razy miałem go w giftboxie w okienku, więc nie zawadzi jednego sobie giftboxa właśnie z nim otworzyć. Zobaczymy, co tam fajnego jeszcze w środku się znajduje. Ja już powiem Wam, nie pamiętam, ile limitek czy specjalnych. Widzę, że tutaj coś w środku jest. Jest jedna specjalna jeszcze, jest jedna limitka. Kroosa sobie również wyciągniemy. Jego widzieliście, więc nie ma co ukrywać. Odwrócimy sobie, żebyście widzieli. No i co? Ile mamy tej saszetek? 5, 5, 10. 10 saszetek, czyli tyle, ile piszę na pudełku. Zaczynamy unboxing. Miejmy nadzieję, że wpadnie jakaś rarka, bo one były najważniejsze w tej kolekcji. Mamy logo Atletico. Wiecie co? Zrobimy inaczej. Pokażę Wam drugą limitkę i zrobimy pojedynek. Skoro już tak jesteśmy, bo ja widziałem, jaka jest limitka, więc idealnie się składa. Barcelona kontra Real Madryt. Jest Rakitic na limitce i tutaj Toni Kroos, więc pojedynek Barcelona kontra Real Madryt. Szukamy kart, wszystko liczymy za punkcik. I co dalej? Paris Saint-Germain. Jest pierwsza karta z Realu, Isco. Prowadzenie Palmeiras, Atletico Nacional i Boca Juniors. Atletico Nacional, Atletico Madryt, Manchester, Club America, Spartak i Argentyna. Dla przypomnienia, Legia była również. Tutaj mamy fans favorite Pazdan, a na bazówkach Club America, Roma, Manchester, Boca i Anglia. Czyli jak na razie prowadzenie Realu.
Boca. Coś się zlepiło. Ja, popatrzcie. Zlepiła się Barcelona. Czyli mamy 1-1 wyrównanie. Ponownie Boca, Ferencvaros i prowadzenie Barcelony André Gomes. Z jednej saszetki zrobiło się prowadzenie i tutaj jeszcze Juventus. Jak to szybko zmienia się, jak w kalejdoskopie. Atletico Nacional, Roma, Borussia, Bayern, Paris Saint-Germain i Spartak. Jesteśmy w połowie. Prowadzenie Barcelony 2-1. Paris Saint-Germain. I kolejny punkt dla Barcelony jest multiple. Messi, Suarez i Neymar. Boca, Legia, Feyenoord i Ferencvaros. Cztery saszetki nam zostały. Boca. I znowu karta z Barcelony, Ter Stegen na bazówce. Więc teraz już powoli jest pogrom. Spartak, ale Real odpowiada. Varane 4-2. Juventus i Palmeiras. Bayern, Benfica, Feyenoord, Bayern, Legia i Atletico. Spartak, coś sklejone. Czyżby Varane? <laughs> Patrzcie, no jak ja to wiedziałem. Varane, Defensive Rock i już tylko 4-3. To moje przeczucie. Klub America, Roma, Atletico Nacional i Klub America. Ostatnia saszetka. Jeszcze wszystko się może zdarzyć, bo jak widzieliście wcześniej wpadła Barcelona dwa razy w jednej saszetce. A teraz ponownie Barcelona. Nelson Semedo. 5-3. Juventus, Ferencvaros, Benfica, Borussia i Niemcy. Więc ostatecznie Barcelona wygrywa 5-3 z Realem. To był gift box z Toni Kroosem. Piszcie w komentarzach, jak Wam się podobał odcinek, jak Wam się podobały karty, które wpadły. No i oczywiście limitki. Macie je w swojej kolekcji, czy jeszcze potrzebujecie, bo jeżeli tak, to piszcie. Ja te już mam w swojej kolekcji, więc te są na wydaj. To wszystko dzisiaj. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam. Trzymajcie się i cześć.